Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Od Komuny do Fortuny sezonu drugiego. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag obornik i przypnę ci serduszko. No i co, niestety doprowadziłem moje konto do takiego stanu, jakie teraz jest, czyli jesteśmy na minusie prawie 1000. Ale czemu tak się stało? Przecież w poprzednim odcinku mieliśmy 2000 na plusie jeszcze. Już wam pokazuję, bo poza odcinkiem przewijałem czas, żeby krówki wyprodukowały nam obornik, gnojowice oraz mleko. Więc jak to mleko sprzedamy, to myślę, że spokojnie wyjdziemy z kreski, będziemy na plusie i myślę, że nawet uda nam się po części spłacić kredyt. Tylko zanim jeszcze tutaj właśnie zaczniemy odcinek, to wam tylko coś jeszcze pokażę. Tutaj pamiętacie ten stuk, jaki tu był? No tutaj praktycznie jedno takie, wiecie, jedną taką kolumnę zabrałem na karmienie. No i doszliśmy do wniosku, znaczy ja doszedłem do wniosku, że za dużo troszkę słomy mam. I w tym roku cała słoma idzie na sprzedanie. Bo patrzcie, ile tej słomy tutaj jeszcze jest w stodole. A słoma naprawdę, naprawdę powoli schodzi z u krów. Strasznie one wolno ją zużywają, więc no nie opłaca mi się magazynować tą słomę, więc ją sprzedam. I tak, już chyba bez zbędnego przedłużania wsiadam najpierw do Ursusa. Dlatego, że trzeba jechać tam za oborę. A też dzisiaj będziemy sobie wywalać ten obornik, więc muszę wziąć rozrzutniczek stąd. Dość ciekawy zestaw będzie, bo taki duży ciągnik z takim małym rozrzutniczkiem. No ale czasem tak to w życiu bywa. I teraz jeszcze co ciekawego poza odcinkiem zrobiłem, to poustawiałem tam maszynki, ale to zobaczycie później. Czekajcie, muszę tutaj jakoś się usadowić. No będzie dość ciekawie ten obornik wyrzucać, no ale to cóż, tak bywa. I powozimy sobie na jedno z moich pól po soi, tam gdzie soja była. Bo tam dawno na tym polu nic nie robiłem, to akurat sobie dzisiaj tam powozimy oborniczek. No a myślę, że w następnym odcinku albo wjadą jakieś orki, albo wjedzie akcja prasowanie słomy, bo przydałoby się ją w końcu pozbierać. No i tak o. No ale w tym roku słoma wszystko będzie na sprzedaż, no bo tak jak mówiłem, nie potrzebuję. No ale zestaw jest naprawdę fajny. Mam nadzieję, że koni wystarczy. Czekajcie, zaraz jakoś tutaj tym Deutschem się ustawić, będzie ciężko. Troszkę. Hu, hu, hu.
Muszę tu jakąś ósemkę zrobić. Naprawdę będzie ciekawie. Czekajcie. O, tak o sobie jakoś wywinę tu. I na wstecznym. Powolutku. No gospodarstwo, jak widzicie, <laughs> nie jest przystosowane pod aż tak małe, aż tak duże ciągniki. No bo są one już jednak przyduże troszkę. Moje zdolności cofania z rozrzutnikiem to jest poziom hard. Ale powoli sobie myślę, że cofniemy. Dobra, powolutku. <laughs> No weź, rozrzutnik, nie rób mi tego. Ale serio, cofanie jest dość ciężkie. Jeszcze z rozrzutnikiem to chyba nawet gorzej jak z przyczepą. O, dobrze, teraz niech tu najdzie. Tu akurat elegancko. Mógłbym teoretycznie, wiecie, najpierw na przyczepę załadować, a dopiero... Zgaszę sobie Deutsche, po co ma pyrkotać. Na przyczepę załadować i wywieźć przyczepą na pole. No ale tak szczerze... O, trochę go miota. Tak szczerze, co by mi to dało? I tak bym musiał się tutaj ściskać, a z przyczepami to jeszcze gorzej. Ciągnik mam szybki, więc na te jedno pole myślę, że sobie powożę tako rozrzutnikiem. Też się zastanawiam, jaką tam dawkę ustawić, bo w tym roku no nie stać mnie na te miarkowanie gleb, na te badania glebowe. I właśnie z tym jest troszkę problem, bo tak to bym wiedział, ile mniej więcej mam dawkę ustawić, ale myślę, że damy sobie dość taką porządną tam, żeby nie było. O, już mam pełne, więc dłużej ustawiania się niż to było warte. Dobra, nagrywa się to wszystko, nagrywa elegancko. I szczerze wam powiem, że aż normalnie chce mi się tą serię teraz nagrywać. Wiecie, jak to jest. Nie takie są malutkie te maszynki i już jest elegancko. Jak wam przerywa, jak nie słuchacie przez chwilę ciągnika, to znaczy, że ja minimalizuję grę po to, żeby zobaczyć, czy się nagrywa. Ja mam taki odruch, bo w tym programie nie pokazuje mi w górnym rogu, w prawym czy tam lewym. Tak jak to miałem w poprzednim programie. Pokazywało mi, czy się nagrywa, czy nie. A tutaj niestety nic takiego nie mam. Ogólnie w sumie nie wiem, chyba do OBS-a nie ma takiej nakładki, żeby pokazywała. I to jest właśnie lipa. Ale fajnie dzwoni. <laughs> No tutaj wiadomo, Deutz może mieć ciężko z takim zestawem.
Ogólnie to ja to nagrywam jeszcze w 2020 roku, więc wy to widzicie w 2021, więc haha, rok po nagraniu. Nie, ale tak oczywiście to widzicie to z 2-3 dni po nagraniu pewnie. No niestety teraz jeszcze przez do 8, 9 stycznia będą cały czas odcinki z Od Komuny, dlatego że tylko to jestem w stanie nagrywać. Ale cóż bywa. I no naprawdę, zestaw jest konkretny, patrzcie, jak tutaj z tyłu wygląda. No ale czasem się tak zdarzy, że takie duże ciągniczki są podpinane do takich małych rozrzutników czy innych maszyn. Wiecie, jak ktoś dużo obornika nie ma, to sobie i takim rozrzutnikiem wywiezie. Ej właśnie, czy ja nie powinienem ustawić tutaj jakieś normy? O, bo się nie pobawiliśmy w to, czekajcie. O. Dawka 8 ton na hektar. O. I teraz tak, zmień prędkość, dezaktywuj automatyczną dawkę. No właśnie. Pozmieniamy sobie tutaj. Damy sobie 11 ton na hektar. Żeby to nie za dużo, nie za mało było. 11 ton, więc myślę, zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało później. Też właśnie mi to się zbytnio nie pokazuje, bo nie mam tych badań glebowych. Tak to bym widział, jak to tam się poprawia, czy jest git. No ale nie stać mnie w tym roku na te badania glebowe. Ale myślę, że jak damy sobie tego obornika taką dawkę, to też to jakieś tam wyniki w plonach będzie miało zapewne. Nie wiem, jak to się ma do tej podstawowej dawki, no ale się wszystko okaże. Tutaj mieliśmy plon na poziomie 50% z tego pola, więc jak będzie więcej, to będzie git. Też wapno na pewno trzeba będzie tutaj zastosować. Wapno myślę, że sobie damy na grubo w tym roku, bo zostało jeszcze z tamtego sezonu. To akurat sobie tutaj posypiemy fajnie tym wapnem. No tutaj rozrzutników obornika nie wiem, ile będzie. Będę chciał w tym roku zagnoić wszystkie moje pola. Mam na tyle tego obornika, będę miał na tyle go dużo, że powinno mi starczyć. I też będę sobie teraz poza odcinkami przewijał ten czas, żeby... O, sorry, że dotknąłem mikrofonu. Będę przewijał sobie ten czas. O, widzicie, na przykład teraz mam laga, nie wiem, czy wy go też macie i czy mnie słyszycie, więc jeżeli słyszycie mnie, to zostawcie hashtag Deutsch. A ja przypnę wam serduszko. Ale zgubiłem wątek. A obornika mam na tyle, żeby go tam sobie porozwalać na wszystkie pola. I też będę poza odcinkami chciał przyspieszać filmy.
Przyspieszać filmy, przyspieszać czas, żeby, wiecie, żeby tego obornika było więcej, mleka i żeby po prostu te materiały, które mam, były wykorzystywane w jakiś tam sposób. Bo tak to praktycznie przyspieszałem tylko wtedy, gdy chciałem, żeby coś mi urosło. Dobra. O. I elegancko. Niech tutaj się do końca... Dobra. I lecimy na gospodarstwo. No rozrzutnik też będzie trzeba kupić, ale wiadomo, nie w tym sezonie. No, jeszcze za biedny jestem. Rozrzutnik najprawdopodobniej dojdzie, jak wybudujemy nową oborę za kilka sezonów. No bo wtedy już będę chciał mieć coś w okolicach 30-40 tych krów, to już tego obornika będzie naprawdę ładnie. Ale wtedy będę musiał i pola, i wszystko mieć. No tutaj do poprasowania ta słoma pozostała właśnie. A i teraz znowu mam cofać? Spróbujemy coś innego. Tylko czy nam to wyjdzie? Będę musiał tam na chwilę tym Ursusem wyjechać. O, tutaj zrobimy takie oszukistwo. Właśnie, nie. Żeby tego płotu tam nie było, to... Ej, wiecie co? Mam pomysł. Bo ten płot tylko nam przeszkadza. Zrobimy sobie tutaj takie małe... Aha. A, to elegancko, że ja nie wiem, który ten płot sprzedaje. A, tutaj ten mi sprzedało, fajnie. A, dobra, bo ja sprzedałem to takie jakby skrzyżowanie. Poza odcinkiem to się dostawi, chociaż nie wiem, czy mi się opłaca to dostawiać, skoro będę i tak to powoli pozbywał się tego. I myślę, że tu też. I sobie tu będziemy wyjeżdżać. Bo tak to tylko, wiecie, tak to tylko nam tutaj zawadza. A trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, zgasimy sobie Deutscha. I też odcinki z tej serii będą miały po 20-25 minut, do 30 nawet. Dlatego, że chcę sobie tutaj na luzie pograć i serio. Serio to seria mi się... O, tak fajnie mi się na niej gra, bo tak troszkę luźniej. No tutaj też ten płot do końca muszę sprzedać po prostu i wyciąć te choinki w pieruna, bo tutaj będzie właśnie, będę chciał sprzedać tą oborę, a wybudować na jej miejsce tak bardziej właśnie po prawej stronie od tego rzepaku następną, żeby tutaj elegancko to wszystko wyglądało. <laughs> Mam nadzieję, że się tam wyrobię, nie będę musiał po polu u sąsiada jeździć. O, tutaj jest ciężko. Troszkę tutaj też wertepy są, trzeba by było to kiedyś wyrównać.
Ale to jak to będzie obora, to myślę, że tutaj ten plac cały będzie wyrównany. No, tylko że na tę przebudowę gospodarstwa to tak z 200 tysięcy pewnie będę potrzebował. Minimum. Dobra, wyłączymy sobie Ursusa. Ej, czasami podobnego zestawu nie było kiedyś u agrokuzynów? Czekajcie, czy ja tu się wyrobię? Dobra. Trochę sąsiadowi po rzepaku, ale to już nieważne. I lecimy sobie. Lecimy sobie na pole. Ogólnie dzisiaj już nagrywam drugi odcinek. I myślę, że jeszcze sobie pewnie z trzeci nagram. Bo naprawdę fajnie mi się tu gra na tej serii. Naprawdę jest chilloutowo. Te wyświetlenia są słabe, ale po prostu chcę mieć serię, na której mam jakieś też większe maszynki, a nie wszędzie są te Ursusy, bo do pożygu, a jakbym nie nagrywał, to by mi się nie chciało grać, znając życie. Też ta przerwa, którą miałem, te kilka dni, gdy nie grałem farminga, dało mi to, że teraz mi się fajnie gra. Dobra, czekajcie, gdzie by tutaj... No nawet tutaj sobie wjadę. Ile w sumie odcinka mamy? 13 minut. Więc może bym to jeszcze dzisiaj przyleciał troszkę poorać, jakbyśmy mieli mniej jak 20. Ale to się ogarnie wszystko. Zobaczymy. O. No w sumie tutaj jeszcze zanim to rozwiozę, to troszkę zajmie jechać do domu. No ale może bym tutaj przyleciał troszkę, chociaż sobie to podorał. Zobaczymy. Wszystko się okaże w praniu. Dobra, tutaj od tego wapna. No tutaj pole mamy od lasu. Dziki trochę rajcują, ale myślę, że ten rozrzutnik już tutaj starczy na to pole. Ostatni. Też oczywiście będę orał Deutschem, bo jest to teraz największy ciągnik. Jestem ciekawy, jak on sobie poradzi właśnie z naszym pięknym agromaszem. Ale raczej będzie szedł. W sumie to zobaczę, ile będę miał minut, bo zawsze mogę jeszcze sobie jeden odcinek nagrać. Mogę nagrać 20 odcinków na zapas, to nie? No ale czy to na tym sens? No to zobaczymy. Chociaż gra mi się naprawdę fajnie, gra mi się tak jak za czasów, jak zaczynałem farminga, gdy nagrywałem sobie po prostu jak gram, a nie robiłem serii pod YouTube'a celowo. O, czekajcie.
Dobra. Musiałem sobie na telefon zerknąć. Ile jeszcze procent mamy? A, 37. Ale mi tutaj dzwonią. 37, no to zaraz sobie zwiększymy to troszkę dawkę. A, nie tym przyciskiem. A jak sobie tak zrobię, to to będzie dużo szybciej leciało? Nie no, leci szybciej. 28 ton możemy w maksie. Leci, leci chyba dość szybko teraz. No dobrze, niech tutaj taki pasek będzie. Na maksa. Zagnojony, zobaczymy, czy potem nam pokaże w wydajności o wiele więcej. Sobie jakieś koło tej kubki sobie jeszcze tam przejadę. Tutaj raz z tej strony. O, czekajcie. Za drzewo się zahaczyłem, nieładnie. I z tej strony. Tutaj nie wiem czemu na to serię by mi Warfama pasowała, to moja. Pod tego Deutsche. Dobra. To damy sobie off. Ile mamy minut? 16. No to lecimy po pługi. Jak jeszcze tyle czasu jest, to sobie podorzeemy. No niestety. A może byśmy pojechali trochę poprasować? Mam teraz zastanowienie. Nie, dobra. Bo prasowanie to za dużo czasu, a tutaj ja sobie tylko chwilę podoram. I najwyżej na jakimś tam jeszcze odcinku sobie też podoram. Więc no spokojnie. Dobra. A już tutaj to gospodarstwo. Też podoba mi się to, że wiecie, że mimo tego, że to gospodarstwo jest już dość rozwinięte, ono jest dalej takie mega ciasne i takie mega swojskie. Dobra. Z uprawą osiewnym to będzie fajnie wyglądać. Mam też gruber, więc z tym gruberem myślę, że też coś tam będziemy sobie lecieć. Chociaż on teraz pod tego Deutscha to troszkę chyba nawet przymały będzie, ale trudno. Dobra. No pługi myślę, że pasują jak i do Ursusa, tak i do naszego Deutscha. To jest akurat maszyna taka dość uniwersalna. Czekajcie, one są rozłożone? Czy nie? Bo nie wiem, szczerze.
A, muszę kable podpiąć przecież, więc zaraz. Bo teraz właśnie się zastanawiam, czy one są już rozłożone, czy nie. Ła, stój, zaraz w krzaki wjadę. Ale sobie na polu zaraz podepniemy jeszcze kable. Kabelki. I zobaczymy. Od tej strony, bo to jest równy kant pola, to będzie elegancko się robić. I teraz nie pamiętam, o tak, one właśnie były rozkładane. Coś mówię, że za wąsko mi tutaj to wygląda. Dobra. I lecimy sobie. Powolutku. Nie no, daję radę. Nie wiem, czemu miałoby nie dawać, skoro tamten ciągnik, który jest mniejszy, tak? On tamten ma chyba 120 koni, ten 150. Jak dobrze pamiętam, skoro ten sobie daje radę. No te pługi chyba mają po prostu ograniczenie do 12 na godzinę i więcej nie pojedzie. No ale dzisiaj Dojczyk już jest przetestowany, naprawdę. Ale tutaj obciążnik jakiś naprzód by się przydał, bo troszkę nim wierzga. Ale to się nie dziwię, w sumie ten pług dość ciężki. Mapa to jest, bo ktoś pytał, mapa to jest Dąbnica, z tego co pamiętam. Tylko że ja mam wersję, która jeszcze właśnie nie jest na ModHubie, tylko wcześniejszą. Ale na razie nie zamierzam zmieniać, bo mam tutaj oświetlenie wgrane i po prostu nie chce mi się tego oświetlenia przerzucać. No to jest z jakiejś tam innej mapy tutaj dodane. Nie, ale tutaj nawet orka już elegancko będzie szła. Wiadomo, będę musiał jakieś pola dokupić albo łączki, dlatego że no gospodarstwo się rozwija, a pola mam tyle samo cały czas. Więc no tutaj w pole będę musiał na pewno zainwestować. No ale zobaczymy. Szczerze, na przykład te, które mam obok, te po prawej stronie, by mi tutaj fajnie się zgrywało, bym sobie połączył i miał jedno takie większe. Ale chyba na razie jeszcze będę szedł w to, żeby mieć te pola pooddalane od siebie, żeby sobie pojeździć po tych polach, żeby to się tak nie nudziło. Bo wiecie, w jednym miejscu będę miał nawalone, to będzie takie dość średniawe. O, elegancko. No ja z jakimś mistrzem prostej orki to ja nie jestem. Tutaj wam się przyznam, że nigdy jakoś prostej skiby w farmingu nie robiłem. No ale jakoś mega krzywo też nie jest. Aby to tam zaorać.
Ale fajnie czuć, że ten ciągnik ciągnie jednak te pługi, a nie jedzie na pusto. Tutaj te wapno trzeba będzie minąć. No dobra, to potem się na koniec. Odora najwyżej z tej strony. Dobra. Obrotowe. No i patrzcie, kilka minut, minuta, dwie już mamy tutaj kawałek zaorane. Więc nawet ta orka tutaj ładnie już fajnie właśnie to idzie. Całego pola no nie będę na odcinku raczej orał. Chociaż w sumie będę patrzył co nieraz jak z czasem stoję. Na przykład teraz mamy 21 minut, no to jeszcze z 4 minutki, 5 sobie podoram. I będę kończył. Resztę pewnie poza odcinkiem zrobię. Tak myślę. Ale tutaj elegancko. Też zastanawiałem się, czy na przykład w tej serii nie iść w na przykład dwie marki typu Deutz-Fahr i New Holland fajnie by mi się tutaj komponował. Albo Claas. Ale to jeszcze się zastanawiam. Ale New Holland serio fajnie by pasował, bo z New Hollanda mi się te większe ciągniki podobają. Typu T7 chyba to była. Spoko. Taka fajna, fajna. O, tutaj uprawowo-siewny będzie szedł. Elegancko. No już myślę, że do tego ciągnika, który ja tutaj mam, to i 4-metrowy by poszedł. Ale nie będę go tak katował. Też nie zamierzam zmieniać zestawu, który ma jeden sezon, bo to nie o to w tym chodzi, już tak ze zgrabiarką zrobiłem. Pług też ma jeden sezon, pług na razie zostaje. Tak jeszcze z maszyn, które chciałbym wymienić, to przyczepy i przyczepy, dokupić kosiarkę i kombajn wymienić w niedługim okresie czasu na jakiś fajniejszy. Żeby ten header miał przynajmniej tak 5 metrów, coś takiego to już fajnie by szło. I no oczywiście większy, sam kombajn, tam zbiornik i wszystko. Fajnie wtedy myślę, żeby tutaj fajnie to pasowało. No ale najpierw muszę sobie dokupić areałów, żeby ten kombajn miał co kosić, a nie ten areał, który mam. Będę kosił jakimś wielkim kombajnem. No ale pole będzie trzeba zainwestować. Może na kredyt coś. Też nie chcę się w te kredyty jakoś mega pakować. No ale tak aż sobie wiecie co, ciekawe. O, teraz się będzie zapisywać pół godziny. No, szybko. No jeszcze patrzcie, ile obornika nam zostało. Tak z ciekawości, ile takie pole numer 30 kosztuje. 59 tysięcy. A takie pole na przykład 126, 130 tysięcy, no ale tu są duże te pola. Coś takiego mniejszego powiedzmy. Chociaż te jest w sumie mniejsze od tego chyba, ale te 106 tysięcy, 1,7 hektara, no już fajne tutaj by akcje szły. Będę musiał naprawdę, może wezmę kredyt. Zobaczymy, jak myślę, że jak się obrobię w tych polach, które mam, to wtedy będę myślał nad kredytem. I wtedy nie będę spłacał tego, który już mam wzięty, tylko sobie jeszcze po prostu sprzedam to mleko, dobiorę kredytu i... A, dobra, nieważne. Nie zauważyłem drzewa, zapatrzyłem się. Tutaj sobie pojadę naokoło. Trochę lipa, że tutaj na środku to wysypałem, bo mi tylko przeszkadza we wszystkim. Dobra. I lecimy. Pomalutku. Myślę, że jeszcze zaraz sobie jeden odcinek nagram. Jak już tak nagrywam na zapas, to sobie <laughs> nagram i będę miał spokój. Też 2021, <laughs> w ogóle abstrakcja, że już to tak szybko minęło. O, co to się stało? Coś się shadery zdupiły. Oj. Widzieliście to? Shadery się zdupiły. O, już działają chyba. Coś się zugabogowało, tak? Tak, dobra, już są. A nie wiem nawet, coś im nie przypasowało. Ale 2021 zaraz. Ja dosłownie pamiętam, jak się zaczynał 2020. A tu już jest 2021. Zaraz minie, zaraz będą wakacje. Oczywiście moja przerwa dwumiesięczna, bo wakacje są wakacje, wakacje trzeba odpoczywać, a też jest dużo roboty w realu, jak się ma gospodarstwo. No ale zobaczymy w tym roku. Będę chciał jakoś się w tego YouTube'a bawić. Zobaczymy, jak mocno. No też <laughs> nie zaczyna się to dla mnie jakoś mega fajnie ten rok. Pod względem oczywiście YouTube'a. Dlatego, że no wyświetlenia kuleją. Ale myślę, że jak ojcowizna wróci, to wrócą też w miarę wyświetlenia. Też będę chciał troszkę też w mody się pobawić, ale to jeszcze nie ten czas. Jeszcze muszę troszkę odpocząć od modów. Najprawdopodobniej też będę dużo budynków robił w 2021, dlatego że znalazłem modelarza. Znaczy praktycznie on znalazł mnie, który właśnie jest chętny na wykonywanie modeli, a ja będę to dla was po prostu programował. O ile wszystko wypali, więc pozdrawiam, jeżeli oglądasz.
I tak. Tak, i znowu miałem wjazd na chatę i znowu zgubiłem wątek. Ale dobra, ja kończę ten odcinek, bo i tak dużo dzisiaj zrobiliśmy. Do następnego, cześć i opa, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw hashtag orka i przypnę ci serduszko. Siema!